Dzisiaj wracamy z powrotem do tematów związanych z mormonizmem. Tutaj w rogu widzicie publikację. Pisałem doktorat, coś takiego wyszło na temat mormonizmu. Jeszcze ten egzemplarz został, zachęcam zainteresowanych. Chodzi mi konkretnie o list do Rzymian, ósmy rozdział, szesnasty do siedemnasty werset. Ten fragment Pisma Świętego został użyty w zasadzie przez niektórych mormonów na poparcie takiej idei, że istnieje coś takiego jak preegzystencja, coś takiego jak wywyższenie nas jako bogowie. No o co chodzi w tym fragmencie? Jeżeli sobie zajrzymy do właśnie listu do Rzymian, ósmy rozdział, szesnaście siedemnaście, czytamy tam coś takiego. Sam Duch świadczy wraz z naszym duchem, że jesteśmy dziećmi Boga. Otóż jeżeli jesteśmy dziećmi, to jesteśmy i dziedzicami. Dziedzicami Boga i współdziedzicami z Chrystusem, jeśli rzeczywiście uczestniczymy w Jego cierpieniach, abyśmy i my mogli mieć udział w Jego chwale. No właśnie, jesteśmy w tej samej kupie co Jezus Chrystus, czyli jesteśmy na równi z Chrystusem. Tak by powiedzieli sobie Mormoni. No ale kilka słów chciałem wyjaśnić. Po pierwsze, Biblia mówi, że dziećmi Bożymi są albo ci są ci, którzy zostali adoptowani przez wiarę. Um, oni są też grzesznikami, którzy zaufali Chrystusowi w kwestii swojego zbawienia. No i tuż przed właśnie tym cytowanym przeze mnie fragmentem Biblia dokładnie wyjaśnia i odnosi się do tych dzieci jako do adoptowanych, a zatem nie są oni tak naprawdę dziećmi z natury. Czyli tak jakby to Mormoni twierdzili, że są duchami z poprzedniego królestwa, które gdzieś tam w poprzednim świecie się urodziły. Zajrzyjmy sobie do listu do Gala, Galatów trzy dwadzieścia sześć i tam czytamy coś takiego. Wszyscy bowiem jesteśmy dziećmi Bożymi przez wiarę w Chrystusa Jezusa. Czy też do Jana, pierwszy rozdział, dwanaście trzynaście. Wszystkim, którzy Go przyjęli i którzy uwierzyli w imię Jego, dał prawo stać się dziećmi Bożymi, um, którzy nie narodzili się ani z krwi, ani z woli ciała, ani z woli człowieka, ale z Boga. Polecam, żeby zajrzeć też do Galatów cztery, pięć do sześć, czy Efezjan jeden przecinek pięć. Tam jest dokładnie wyjaśnione, jak Biblia określa, kto jest dzieckiem i co to w ogóle oznacza. Więc nie ma co brać na pałę, tylko trzeba po prostu Biblię przede wszystkim, moi drodzy, rozumieć, a z tego widać, że Mormoni nie za bardzo rozumieją Biblię. To było po pierwsze. Natomiast jeśli chodzi o drugie, to po drugie, Odrzucamy takie twierdzenie, że no, istnieją dziedzice Boga i współdziedzice Chrystusa i te dwa stwierdzenia odnoszą się w ogóle do wywyższenia, bo jedna z chrześcijańskich ksiąg odnosi się do tego jako do tak naprawdę dziedzictwa wszystkich duchowych błogosławieństw w tym życiu. No prosty przykład, zajrzyjmy sobie do listu do Efezjan, pierwszy rozdział, trzeci werset. No można to też odnosić do takich bogactw chwalebnych albo chwalebnego Królestwa Bożego w tym życiu przyszłym. Tak moglibyśmy to odnosić, jeśli zwrócimy uwagę na pierwszy list do Koryntian, trzeci rozdział, dwudziesty pierwszy do dwudziestego trzeciego wersetu. Tak naprawdę chrześcijanie to wszystko nazywają uwielbieniem. No gdyby ludzie w ogóle mogli stać się bogami, wydawałoby się, że Biblia miałaby znacznie więcej do powiedzenia na ten temat i byłaby, szczerze mówiąc, jaśniejsza. Jednak wiele trzeba tak naprawdę przeczytać właśnie w tym fragmencie, aby ten fragment powiedział nam coś, czego oryginalny autor nigdy nie zamierzał. Ciekaw jestem waszych komentarzy na ten temat. Ciekaw jestem też komentarzy i obrony Mormonów odnośnie ich teorii w stosunku do tego cytatu związanego z listem do Rzymian. To taki krótki filmik, taka krótka szpileczka, ale myślę, że jest ona bardzo odpowiednia. Zachęcam również do zalajkowania tego filmu, jak i również do zasubskrybowania tego filmu. Nie był on za długi, więc myślę, że dotarliśmy do końca i bez najmniejszego problemu zostawiam Wam możliwość wypowiedzenia się właśnie w komentarzach, co na ten temat sądzicie. Serdecznie wszystkich pozdrawiam.